To pytanie uwielbiam. Jeszcze nie odpowiedziałem, ale przeczytam je, bo uważam, że jest piękne. Jak przekonać urzędnika, aby nie niszczył ludzkich marzeń? Kto może...
Przyznać się, kto napisał.
Kto ewentualnie może w tym pomóc? E, tak jak powiedziałem, jedyną osobą władną w tym gminie to jest urbanista. Jedyna osoba na urbanistę, która może wpłynąć, to jest burmistrz. I teraz tak, z formalnego punktu widzenia pod wnioskiem o warunki zabudowy podpisuje się burmistrz. Jak dostaniecie wniosek o warunki, e, decyzję o warunkach zabudowy, tam będzie podpisany podpis burmistrz gminy taki i taki. Ale wniosek sporządza urbanista. I bardzo często burmistrz mówi, nie, nie, ja tylko podpisuję, a oni są fachowcami. Ale to nie jest do końca prawda. To burmistrz decyduje, czy coś takiego na jego działce, na jego gminie można postawić lub nie. To on jest tam władzą ustawodawczą, on to się pod tym podpisuje. Tak? A urbanista jest tylko ma to wykonać. Dokładnie. Więc jedyna osoba, która może nam pomóc, żeby nie zniszczyli naszych marzeń w tej kwestii, to jest wójt albo burmistrz gminy.
Trzeba przyjść powiedzieć, że wybory za dwa lata, ja mam liczną rodzinę, wie pan, no nie chciałbym, żeby... Myślę, że się zrozumieliśmy.
Do widzenia.
Zastraszanie, tak?
Jakie zastraszenie?
To lubimy.
Obietnica.
Wyborcza w dodatku, więc trzeba spełniać.
Tak.
Promesa, promesa <laughs> wyborcza.
Obietnica wyborcza, to piękne.
Ja tu wystawiam promesę.
Dobra, którą mamy godzinę?
To może, to może inaczej, czy łatwiej zostać wójtem, czy zostać <laughs> zwolennikiem?
Urbanistą.